Jeden dzień żeglugi i przed nami kolejna wyspa.
Evening comes, close the door.
Bez.
Got to say no more.
Prosto z Tuamotu. Wynajęliśmy specjalnie dla Was autko i atol. <laughs> Takim sposobem jesteśmy w najpiękniejszym miejscu na świecie i będziemy spać w którymś z tych domków.
Evening breeze, it sways my hair. It's Monday soon, but I don't care. Meet me at the bar. Another day, I fell for you. Another game, another new love, love, love. We sit and watch the city move, the cars are fast.
Ruszamy dzisiaj pracować na farm pereł, czyli nurkować i różne rzeczy, które nam pokażą. Jak znajdziemy jakąś perłę, to należy do nas.
You'll bring the beer, I'll take the glass. We'll cry and cheer for moments past sitting in the car.
Mamy właśnie małą przerwę w pracach na farmie pereł.
Jesteśmy na atolu, w lagunie.
I like your voice so
Woda jest cieplejsza niż w basenie, słoneczko świeci i zastanawiamy się, jakie są minusy tej pracy.
my body chills when our hands touch heaven.
Ucieszona załoga szczęśliwego czarnego diamentu wraca.
Another day, I fell for you. Another game, another new
Dzisiaj byliśmy na farmie pereł. W tym miejscu parę złowiliśmy.
Sit and watch the city move, the cars are fast, but time it goes.
Kolejny przystanek naszej podróży to wizyta w farmie kopry, która jest niektóra jest zgniła, <laughs> niektóra nie.
I przede wszystkim wygraliśmy z Polinezyjczykami w nurkowaniu.
Uczestniczą kolega, którego imienia nie znam, który tam robi stójkę na polerze, Kuba, Polska, Jastrzębie Zdrój, koleżanka tylko będzie filmowała, operatorka, tam tutaj kolega na kanoe, czy tam pirodze. No i tutaj wśród tych trzech upatrujemy faworyta. Chociaż tutaj kolega jeszcze.
Naszych załadunków.
Skoczy, no. Oni też skoczą. Dobierają. Dobierają miejsce, w którym wystartują. To nie jest ważne.
This is a, this is a movie. It's a movie.